Tariel Zandukeli, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Sędzia główny dzisiejszego wydarzenia i sędzia walki wieczoru, która no, trzymała w napięciu do ostatniego momentu. Nie miałeś obawy, że tam może coś stać się zawodnikom?
Znaczy, tu zawsze jest obawa, to jest gromda, nie ma miękkiej gry, nie, jakby nie było, nie? No cały szacunek, ta ostatnia walka to moim zdaniem, może on w historii Gromdy od tej pory jeden z najlepszych walk, prawda? No super walka, super wydarzenia, no i dzięki Bogu jakby nie było, no każdy zdrowy, no. Wygrał Kubiszyn, gratuluję mu. No mówię, no walka była, czysta walka była, no tam czasami się popychali, czasami jakiś tam brudny też był, ale walczysz o życie, no. Te chłopaki nigdy, nigdy, nigdy nie opuszczają, walczą dopóki mogą, prawda?
Porównując ten pojedynek do pojedynku, który też sędziowałeś kiedyś, Wasyl kontra Zadyma Gromadzki, ten był trudniejszy do sędziowania? Jak to w ogóle?
Nie, uważam, że nie. Tak samo, ja do tego, ja na ringu czuję jak w domu. Coraz więcej pewności mam w Gromdzie, jak mam zareagować, bo początki tak powiem, że też ogarniałem, ale nie tyle, tak, jak doświadczenia wszystko robi, tak, całe życie, tak. Ja czuję w domu, ja wiem ile mogę. Mariusz Konieczynski nieraz mi coś powiadał, bo on jest tak naprawdę głównym sędzią, coś mi nauczył, coś mi powiedział, bo Gromda rządzi swoimi zasadami, to nie jest amatorski boks, ani zawodowy, tylko Gromda ma swoje takie cechy, taki specjalny, prawda? Że to trzeba już wyczuć, to już możesz być zasłużonym sędzią, ale tu możesz się nie ogarnąć pewnych rzeczy, prawda?
Ty masz w cholerę pojedynków amatorskich w boksie i sukcesów, a walczyłeś w ogóle kiedykolwiek na same gołe pięści? Poza oczywiście jakimiś ulicznymi starciami.
Jak 10-11 lat temu, jak wstałem na bramki, no to czasami mi wyzywali, no to byłem najmniejszy, no to różnie to bywało, prawda? Ale od tamtej pory ja się nie biję, mam dwójka dzieci, mam kochaną żonę, na życie kocham, no i nie unikam takich rzeczy, bo to ja jestem trenerem, ja chowam zawodników, ja już do bijatyki się nie nadaję, prawda? Znaczy się nie nadaję, no nie mój świat, kiedy było swoje czasy, wszystko się mija, zaczyna inne życie i to trzeba szanować, prawda? Dzięki Bogu, że człowiek jest zdrowy, coś robi, co uwielbia, kocha tak naprawdę, to jest moje życie. Uwielbiam teraz naprawdę sędziować, uwielbiam być tym trenerem, jakim jestem, bo ja oprócz sędziów to jestem też trenerem, zawodowców też szkole, z różnych, tak powiem, sportowców. I żyję z tym, ja uwielbiam, od 6 roku tego robię, no jestem szczęśliwym człowiekiem, prawda? A przede wszystkim jak mi tak chwalą, to mi ledwo do płakać się zacząłem, bo aż
No widziałem dzisiaj akurat, ale chyba to też świadczy o tym, że jest szacunek, bo Mario tutaj krzyknął brawa dla najlepszego sędziego na świecie. To miłe słowa, bo jednak to jest fighter, który walczy, który ma ten góralski charakter. Chyba ty też jesteś z kraju, którym góry dominują.
tak, jak najbardziej. No ja mówię, ledwo nie wymiękło moje serce, ledwo nie zacząłem płakać, aż głupio się zrobiło, nie, że Toż tak podszedł do serca i mi tak gratulował, prawda?
Fajnie, ja się cieszę, że jesteś tutaj doceniany. Zapytam cię jeszcze o Gromdę dzisiaj. Któraś z walk szczególnie była trudna do sędziowania, bo było parę takich walk, może nie było takich, jak widzieliśmy wcześniej, gdzie były obalenia, gdzie były tego typu rzeczy, ale jednak sporo obrażeń dzisiaj.
Tak, ale moim zdaniem to mogę głośno powiedzieć, bo jedna osoba na zmianę, ale Gromda jest taki brutalny i taki nieprzewidywalny, że moim zdaniem właściciele muszą zrobić dwóch, bo czasami może aż do turnieju, do finału nie dojść, bo sami widzieliśmy dzisiaj, że no gdzieś uderzyć dwóch rezerwowych zamiast jednego, nie?
Dwóch rezerwowych zawodników, tak?
Dzisiaj nawet powiedziałem głównemu sędziowemu, całym szacunkiem Mariuszowi Koniecińskiemu, że bo nie dojdzie, bo to jest Gromda, nigdy nie wiesz po prostu co komu czeka, co mu jakie kontuzje załapie, prawda? Bo no nie oszukujmy się, no jak na turnieju trzy walki masz wygrać, to jest aż nieludzkie, no to naprawdę są, każdy jeden jest bohaterem, który tu wchodzi na ring, na Gromdzie, ale mówię, i niech chłopaki trzymają ten fason, że to nie jest jakiś freak fight czy street fight, bo nie cierpię takich ludzi, nie oglądam takich rzeczy. Ja doceniam prawdziwych zawodników, prawdziwych z krwi i kości i to szanuję jak najbardziej, prawda?
Dziękuję bardzo, cieszę się, że są w dobrych rękach, bo jednak rola sędziego jest nie do przecenienia, tak bym powiedział. Więc jest bardzo ważna i być może najważniejsza, chronić zdrowie zawodników. Dziękuję za dobrze wykonaną pracę i co, dzięki temu mogliśmy oglądać przyjemną Gromdę.
Dziękuję bardzo. I jedno mogę dodać, może Angol po to zacząłem tą walkę nawet na stojąco, gdzie ja liczę i widzę, że nie jest przytomny. Nie sztuka jest puścić zawodnika, jeden cios i widzę, że już na nogach nie stoi, nawet gardę nie umie trzymać, dopuścić do tej tragedii. Tak jak można ratować zawodnika, to trzeba ratować, czy to Gromda, czy coś. Zdrowie jest najważniejsze dla ludzi. Ja jestem po to profesjonalistą, żeby po prostu dostrzegać takie rzeczy, prawda? I to zauważyć. Nie jest sztuka, każdy jeden, żeby przepraszeniam zdechł czy zmarł na tym ringu. O to trzeba dbać, bo jakby nie było, my nie jesteśmy zwierzęta, tylko jesteśmy ludźmi, prawda? I o to chodzi.
I jeszcze raz, Tariel Zandukeli.
Dziękuję ślicznie.
Miło mi było rozmawiać.